Czyli dawaj, bo ja już mam dość.
No ja to przeczytam. Betclic, nasz oficjalny bookmacher, ma dla was wyjątkową ofertę. Jeśli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł, to możecie to zrobić, rejestrując się z kodem FAME550. GBS, kod FAME30 daje wam 30% zniżki na cały asortyment. Keydrop, DNA.pl, SFD, Hotpay, Apis Natural Cosmetics, Illegal Nights, Premium Cars, Wielka Reklama, Ubezpieczenia Grodzki. Partnerzy techniczni Extreme Hobby, Stormcloud. Partner medyczny MML, Centrum Medyczne, partner dietetyczny 5 posiłków dziennie, patroni medialni O2.pl, Super Express.
I patronem medialnym tej gali jest Betclic, brawo! Dobrze, to co, przechodzimy do meritum i na to, na co wszyscy czekają, czyli Mateusz Murański i Arek Tańcula. Arku, miał być złoty wór, ale jesteś. Co się stało, że nie ma tego złotego woru? Wora, przepraszam bardzo.
Raz, dwa, trzy. No trzeba Mateusza zapytać, co się stało, o co chodziło ze Złotym Worem. Może wytłumaczy.
No co, będziesz moim niewolnikiem do końca życia.
A, no tak, bo <laughs> sam nie jesteś w stanie już zarabiać pieniędzy po tym, co odpierdoliliście w social mediach, to nigdy już wam pracy nie da.
A wszystko... Tak. No, słuchaj, może zacznę od tego ty.
No.
Jakbym wiedział, że masz takie bandyckie zagrywki i we dwóch startujecie z Piotrusiem, prokuratorem Szeligą, to bym się, wiesz, bardziej...
Ej, słuchajcie, czekajcie, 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 czekajcie.
To bym się, to...
Prokuratorem Szeligą, patrzcie, co tutaj mam, moi drodzy.
Ale nie wchodź w słowo, ej, gościu!
Mam wezwanie, kurwa. Zobaczcie, co mi chłop od prokuratorów wyzywa, a co mi przysyła.
Ty.
Poproszę, zobacz, przeczytaj.
Proszę.
Masz sprawę cywilną, oczywiście.
O!
Będziesz niewolnikiem, będziesz do końca życia płacił na cele charytatywne pieniążki.
Słuchajcie. No, faktycznie, tutaj jest wezwanie do zaprzestania
Do końca życia.
I co z tym prokuratorem Piotrusiem?
naruszeń dóbr osobistych. Arku, tę chwilkę. Mateusz, to czemu wyzywasz Arka od frajerów, skoro tutaj Arek przynosi nam wezwanie?
Ale słuchaj, porównaj sobie sytuację. Porównaj sobie sytuację. Szeliga, weź tam. <laughs> Więcej o Madrenu. Więc tak. Porównaj sobie sytuację taką, że Szeliga przegrywa walkę z Piechowiakiem i mówi, że przegrał tę walkę tylko dlatego, że ktoś mu coś tam dał do wlewu. Ale co ty taki jesteś mocny, rzucasz mnie czymś? Szeliga, Szeliga, ty. Ty. Pompka. <laughs> Jaki kozak.
Znaczy nie, Mateusz, dokończ ten temat, bo myślę, że to jest bardzo ważne,
Siadaj, Szeli, siadaj.
Tak, tak, to jest bardzo ważny temat, to jest kluczowy temat.
bo powiem ci szczerze, że to, jak nazywałeś tę chwilkę, od frajerów Arka na face to face, było to bardzo obraźliwe i naprawdę jest to...
No to chciałbym...
Ej, ochrona!
Teraz lecisz do sądu.
Dobra, spokój, panowie!
Prosimy o spokój. Mateusz, proszę, kontynuuj.
Siadaj, Szeli, siadaj!
Dobrze, przejdźmy, słuchajcie, do konferencji, bo
A to jest idiota, ja pierdzielę.
Mateusz, proszę cię o komentarz.
Tak, no to daj, no właśnie, chciałbym przejść do meritum. Proszę sobie porównać sytuację taką, że no tak jak powiedziałem, Szeliga straszył prokuraturą. Ja mówię o komentarzach, które wrzucali.
W komentarzach, kurwa, w komentarzach straszył.
Ja nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy ty...
Internetowych, człowieku, to jest
Ja nie wiem...
Znaczy,
prawdziwy świat, kurwa, a nie internet i komentarze.
O Jezu.
ja czekam na wyjaśnienie, czemu Arek był nazywany
Ja nie wiem, czy ty
A
frajerem, skoro mamy
znowu
teraz mi pozew przysyłasz.
wezwanie.
No wytłumacz, wytłumacz.
Ja nie wiem, czy ty znowu... No właśnie, no to daj mi dokończyć.
No wytłumacz, proszę. Dobrze,
Dobra, niech powie, powiedz.
No.
Powiedz, w inteligentny sposób.
No, to porównaj sobie.
Daj mu powiedzieć, mów, no mów.
Tak. Pan prokurator Szeliga jawnie powiedział, że przegrał walkę przez to, że ktoś mu dał jakiś tam lewy wlew. Nie wiem, czy poszedł na prokuraturę, czy nie poszedł, ale to jest już jego i wyłącznie sprawa. A sprawa, którą cywilną dostał Arkadiusz Tańcula, to jest sprawa o to, że w filmiku, w którym mnie pogrążył kilka lat temu, w swoim najnowszym teledysku, żeby zmonetyzować jeszcze bardziej ten teledysk, wrzucił i zaoczernianie mojej rodziny za to, że wypuściłeś
<laughs> Zmonetyzować. Człowieku, tam są wyłączone z monetyzacji. O, co? Oczernianie. Ej, zobaczcie sobie social media jego rodziny, co oni robią, co oni wypowiadają.
małpkę w postaci Konrada Niewolskiego, nad którym już nie panujesz, bo padły przepotężne oskarżenia
Ej, macie popcorn, słuchajcie, bo tego się nie da, kurwa, słuchać.
o gwałty, o pedofilię. Ty już nad tym nie panujesz, ty już jesteś skończony.
Człowieku, ale zadam to samo pytanie, co na face to face. A co ja mam do tego, kurwa?
Moralnie jesteś...
Co ja mam do tego?
A ty masz czyste rączki, ty jesteś krystaliczny. Ty nic nie masz do tego, nic, nic,
No co ja mam do tego?
Znaczy, ja powiem tak, ale ja dalej...
nic. I tak, i to już kończąc temat, druga sprawa. Dlaczego jest frajerem? Ponieważ na ostatnim live'ie dostał telefon od chłopaków z Zabrza, z Toridy, że niejaki sportowy świr jest...
Który był z tobą jako ochroniarz na pierwszej konferencji, mój drogi. Był twoim ochroniarzem. Tak, jesteście tacy... Człowieku, ty! Idźcie do prokuratora z tym.
Ej, gościu!
Od razu. No.
Gościu! Gościu został pogoniony automatycznie, jak dostaliśmy papiery na niego.
O.
Wszystkie zdjęcia zostały pokasowane. Dostałeś, lamusie, telefon 45 minut przed live'em, że to jest jawna pała i konfident, po czym zlałeś to,
Człowieku, ale... Tak, bo ja prowadzę rejestr konfidentów, kurwa, i tam codziennie sobie sprawdzam, kto na tej liście jest, z kim mogę rozmawiać, a z kim nie.
ale tak. I dostałeś informację, dostałeś to tak samo jak ty jesteś gangsterem w serialu, no.
Człowieku, to nie jest mój świat, to nie jest mój świat. Ja wiem, że wy może jesteście gangsterami i was to interesuje. Mnie to nie interesuje. No właśnie, przynajmniej w serialu, a nie udaję, kurwa, w życiu prawdziwym jak wy, bo wam się już popierdoliło naprawdę w głowach i wam się pomieszało życie prawdziwe z filmem.
No właśnie chyba tobie. Kończąc ten wątek, Wpuściłeś go pomimo telefonu od chłopaków sztywnych z Storidy, z Zabrza. Wpuściłeś...
Ale człowieku, zaraz, ty teraz tutaj się
Nie wpierdzielaj mi się chłopaków w zdanie.
Zaraz chłopaki znowu będą przepraszać, kurde, za to, że ty się o nich wypowiadasz w ogóle.
Tak? Dobrze, to zobaczymy, no.
Mati.
Kończąc, już kończąc.
To zobaczymy. Znowu jakieś groźby w moją stronę, stary. Pogrążacie się z każdą minutą się pogrążacie.
Jest krótka piłka. Jest krótka piłka.
No.
Kto trzyma z konfidentem, jest frajerem.
No to wy właśnie trzymacie.
I jesteś frajerem. A jesteś frajerem. Jesteś frajerem. Tańcula, jesteś frajerem.
Aj.
Dzięki.
Ej, myśleliście, że mnie to ruszy w ogóle? Mnie to w ogóle nie ruszy, stary. Prosto w torbę.
Z Niewolskim jesteś frajerem.
Ej, co? Mam cela dobrego, nie?
Słuchajcie, a ja bym chciał...
Torida to się zaraz będzie za ciebie wstydzić.
Arku, ja bym chciał poruszyć tylko...
I jesteś frajerem.
Czekajcie, nie, sekundę.
Tańcula, jesteś frajerem.
Ja muszę to tylko poprawić, bo ja mieszkam na Śląsku generalnie i to nie jest Torida, tylko Torcida.
No.
Torcida, przepraszam.
Dzbany.
To muszę poprawić.
O Jezus, ale pomyłka.
Ej, dajcie temu starszemu panu kroplę na serduszko, bo zaraz tutaj pierdolnie.
Zamknij mordę, wąski.
Ja mam kolejne pytanie. Mateusz...
Widzicie, oni żyją